Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić króciutki test mikrofonu M E jeden Nikona. To jest właśnie ten mikrofon. Postaram się podłączyć go za chwilę i porównamy jakość dźwięku. Aktualnie e, nagrywam pro, materiał aparatem Nikon D siedem tysięcy sto z, za pośrednictwem wbudowanego mikrofonu stereofonicznego w ten aparat i y, za chwileczkę podłączę y, zewnętrzny mikrofon Nikon M E jeden. Mikrofon ten jest stosunkowo lekki, zaledwie dziewięćdziesiąt dwa gramy. Posiada tak zwany komutator filtra wysokoprzepustowego oraz osłonkę zabezpieczającą przed szumem wiatru. Jest bardzo wygodny w obsłudze. Tutaj z tyłu mamy pokrętło, którym właśnie możemy redukować szumy. Jest położenie flat i low cut. Jeżeli chcemy nagrywać materiał podczas wiatru, możemy tutaj sobie za pomocą tego reduktora skorygować niepożądane dźwięki. W standardowym zestawie jest dołączona właśnie taka gąbeczka, która też spełnia swoją rolę. Można też kupić troszeczkę większego futrzaka na ten mikrofon i te szumy będą wiatru o wiele lepiej tłumione. Ja za chwilę podłączę ten mikrofon do aparatu. Na razie chciałbym wykonać taki krótki test. jeden, dwa, trzy, test mikrofonu standardowego stereofonicznego zamontowanego w aparacie Nikon D siedem tysięcy sto. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz spróbuję podłączyć mikrofon zewnętrzny i zobaczymy, jaka będzie różnica. Mikrofon M E jeden został podłączony do aparatu. Teraz materiał nagrywany jest z użyciem właśnie tego, tego mikrofonu. jeden, dwa, trzy, test mikrofonu M E jeden podłączonego do aparatu Nikon D siedem tysięcy sto. jeden, dwa, trzy, cztery.
Tak to mniej więcej wygląda. Ja tu jeszcze, korzystając z dołączonej instrukcji, przeczytam tylko, że zakres częstotliwości tego mikrofonu jest w granicach siedemdziesięciu herców do szesnastu kiloherców. Czułość minus czterdzieści dwa decybele. Stosunek sygnału do szumu sześćdziesiąt decybeli lub więcej. No, parametry nie są jakieś powalające, ale mikrofon działa i spełnia swoje zadanie. Mam tu jeszcze taką inną opcję. Jest to malutki mikrofon na kablu Boya B Y L L M dwadzieścia. Można go sobie wpiąć za pomocą takiego klipsa gdzieś do ubrania i podłączyć mikrofon jako mikrofon zewnętrzny. Chciałbym też przy okazji przetestować ten malutki mikrofonik. Zaraz przejdę na jego użytkowanie i zobaczymy, czy on też w miarę sensownie rejestruje dźwięk. W tym momencie właśnie podłączyłem mikrofon Boya B Y L M dwadzieścia, jak już wcześniej wspomniałem, no właśnie ten mikrofon. I wykonuję test mikrofonu jeden, dwa, trzy, cztery, test mikrofonu B Y L M dwadzieścia zamontowany w aparacie Nikon D siedem tysięcy sto. jeden, dwa, trzy, cztery. Test mikrofonu. Zobaczymy za chwileczkę, czy, czy ta różnica pomiędzy trzema opcjami jest jakaś istotna. W pierwszej wersji był standardowy stereofoniczny mikrofon wbudowany na pokładzie Nikona D siedem tysięcy sto. Potem podłączyliśmy mikrofon M E jeden dedykowany do tego aparatu. I na koniec taka ciekawostka, zewnętrzny mikrofon małogabarytowy, taki wpinany w ubranie. Który z nich będzie lepiej nagrywał dźwięk? Ocencie sami.